Cześć, dzień dobry. Nazywam się Ania Farion i witam Cię serdecznie na Nieretuszowanych rozmowach Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jestem twórczynią i liderem tej inicjatywy, a także organizatorką ogólnopolskich konferencji jakościowych. Od ponad dwudziestu lat pracuję w branży motoryzacyjnej, gdzie miałam okazję zdobywać doświadczenie na każdym szczeblu w strukturze organizacyjnej. W mojej pracy pasja i głębokie zrozumienie biznesu idą w parze z energią i zaangażowaniem. Wierzę, że prawdziwe przywództwo polega na inspirowaniu ludzi do ciągłego rozwoju. Moją misją jest łączenie teorii zarządzania z rzeczywistością operacyjną, aby każda organizacja mogła osiągać pełnię swojego potencjału. Serdecznie zapraszam Cię na kolejny odcinek Nieretuszowanych rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion. Cześć, dzień dobry. Z tej strony Ania Farion. Witam na kolejnym odcinku Nieretuszowanych rozmów. Dzisiaj jesteśmy w składzie czteroosobowym. Jest ze mną Magdalena Gawarecka, Edyta Nogaj, Barbara Łyszkowska. Cześć dziewczyny.
Cześć.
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 Zanim przejdziemy do rozmowy dzisiejszego tematu, czyli temat projektu Interim Manager, który mamy w swoim portfolio, portfolio Jakości bez retuszu i też mamy szereg ekspertów, którzy takie, powiedzmy sobie, role są w stanie pełnić w niejednej branży i w niejednej funkcji, to powiem trochę tutaj o naszych ekspertach. Zacznę może, Edyta, od ciebie. Edyta jest doświadczonym specjalistą do spraw systemów zarządzania jakością, jest konsultantem, trenerem, jest wdrożeniowcem, jest pełnomocnikiem do spraw jakości. Edyta od dwa tysiące dwunastego roku, prawda? Już sporo doświadczenia za tobą.
A nawet wcześniej.
A nawet wcześniej. <laughs> Niesamowite. Edyta jest audytorem wiodącym systemu zarządzania jakością według I S O dziewięć tysięcy jeden w jednostce certyfikującej. Barbara Łyszkowska. Basiu, ty jesteś doświadczonym dyrektorem jakości, masz ponad dziesięć lat doświadczenia w przemyśle drzewnym, prawda?
Tak, zgadza się.
I oprócz tego jesteś też pasjonatem zwinnego zarządzania i narzędzi linowych.
E, tak, to jest clue naszej pracy i własnego rozwoju.
Dzięki za pomoc w przedstawieniu delikatnie twojego profilu. Magdalena Gawarecka to jest doświadczony konsultant, trener, wdrożeniowiec systemów zarządzania różnego rodzaju. Ja tylko wymienię kilka. Oczywiście podstawowy to jest system zarządzania jakością dziewięć tysięcy jeden, czternaście tysięcy jeden, czterdzieści pięć tysięcy jeden, no i oczywiście efektywność energetyczna, czyli system zarządzania energią pięćdziesiąt tysięcy jeden. Serdecznie witam. Ze względu na ograniczony czas przepraszam, że tylko tyle na wasz temat mówię, bo jest tego w waszym portfolio dużo, dużo więcej i dla mnie to jest naprawdę zaszczyt, że mogę tutaj z wami dzisiaj się spotkać i porozmawiać w temacie interim managerów, czyli projekcie, który mamy w swoim portfolio usług, tak?
I tak naprawdę, Aniu, to my chciałybyśmy zadawać Ci pytania, bo generalnie myślę, że z naszej czwórki to Ty masz największe doświadczenie w tej roli i możesz je przybliżyć.
Bardzo proszę. Tak, to prawda. Generalnie tematem związanym z takim tymczasowym zarządzaniem zajmuję się od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy objęłam stanowisko w, jako dyrektor operacyjny właśnie w firmie, która między innymi świadczyła takie, takie usługi. Ja będąc na tym stanowisku współpracowałam z wieloma naprawdę wielkimi firmami, wówczas w, w Polsce, ale firmami o kapitale oczywiście niestety zagranicznym. I dysponowałam i kierownikami, menadżerami z różnego zakresu branż i też z różnego zakresu potrzeb, w zależności tutaj od klientów, i razem z nimi współpracowałam, czyli razem z nimi albo usprawnialiśmy procesy, albo je uruchamialiśmy, w zależności tutaj już od, od potrzeb i problemów klientów. Tak więc można powiedzieć piąty rok w tym temacie.
No to niesamowite już doświadczenie. Serdecznie gratulujemy. I powiedz, żeby zrozumieć, czym dokładnie zajmuje się interim manager, kiedy firmy mogą decydować się na to, żeby skorzystać z jego usług. Kiedy to jest ten czas?
Ja myślę, że tutaj nie ma takiej jednoznacznej odpowiedzi, albo ta odpowiedź może być wręcz nieograniczona, bo może dotyczyć różnych sytuacji wewnątrz firmy. Może to być jakieś zarządzanie kryzysowe, może to być zarządzanie zmianą w organizacji, może to być na przykład zwolnienie się jakiegoś pracownika, albo choroba, śmierć danego pracownika na zastępstwo tymczasowe, albo uruchomienie na przykład nowej produkcji, uruchomienie też całego zakładu produkcyjnego, jakiś startup, albo bardzo często też w zespołach w danych organizacjach brakuje odpowiednich kompetencji, które są na daną chwilę potrzebne i firma, mając możliwość właśnie wykorzystania kompetencji doświadczonej osoby kompetentnej, tą lukę bardzo szybko wewnątrz organizacji jest w stanie załatać. Jeżeli z kolei chodzi tutaj o branżę, no to też to jest, można powiedzieć, szerokie spektrum branż. Tutaj nie ma żadnego, nie ma żadnego ograniczenia, jeżeli chodzi o takie zarządzanie tymczasowe, może dotyczyć każdej branży.
No właśnie, dlatego zapraszamy serdecznie do kontaktu jakością bez retuszu. Świadczymy takie usługi.
Tak, jak najbardziej.
Więc no, tylko myślę, że ten odcinek będzie dużą zachętą.
To od razu pojawiło mi się pierwsze pytanie. Od czego zaczynasz, kiedy wchodzisz w nową firmę?
Mhm. Mhm. Ja powiem tak.
Zawsze to jest analiza potrzeb przede wszystkim danej organizacji, bo ja muszę um, wiedzieć, na czym organizacji zależy, jakie organizacja ma problemy i muszę też wiedzieć, czy ja jestem w stanie faktycznie tej organizacji pomóc te problemy rozwiązać. One mogą być różne. Już mniej więcej na początku wspomniałam, czego mniej więcej, jakich obszarów mogą, mogą dotyczyć, tak? Zazwyczaj jest to brak, na moim przykładzie, zazwyczaj był to brak kompetencji i doświadczenia tu i teraz, które organizacja na już potrzebowała. Natomiast tak, po, po tym jak już znam te potrzeby danej organizacji, organizacja też um, upewniła się, tak, że moje kompetencje, moje doświadczenie, um, razem jesteśmy w stanie faktycznie rozwiązać dany problem w jakimś określonym e, czasie, czy zrealizować zadanie, które firma postawiła takiej osobie, takiej roli jak interim manager, no to oczywiście ważną kwestią są tutaj negocjacje, tak, negocjacje kontraktu. Um, Czas tutaj też odgrywa znaczną rolę, bo zazwyczaj to są takie projekty, które są już na tu i teraz natychmiast są potrzebne, więc no, firmy też starają się to sprawnie wszystko, że tak powiem, przeprowadzić cały ten proces rekrutacji, rozmów, które są z takim potencjalnym kandydatem. Ale tutaj naprawdę musi być takie wzajemne zrozumienie się i wzięcie tej odpowiedzialności już poprzez, ze strony interim managera, jeżeli decyduje się wejść w taką rolę w konkretnej sytuacji, w sytuacji, którą klient potrzebuje, bo często to nie są proste i łatwe tematy do rozwiązania. Po to bierze się interim managera.
To to, co powiedziałaś, rodzi we mnie kolejne pytanie. Mianowicie wchodzisz w nową firmę o innej kulturze organizacyjnej, bo wiadomo, każda ma swoją indywidualną, swoją własną. I teraz jak ty oswajasz dla samej siebie tą kulturę organizacyjną i jak jej pozwalasz oswoić siebie?
Mhm.
Jak odnajdujesz się w tej nowej organizacji tak, żeby stać się jej częścią?
Mhm. Ja myślę, że to jest najtrudniejszy, um, najtrudniejsze wyzwanie, jeżeli chodzi tutaj o rolę interim managera, żeby w krótkim czasie um, pozwolić firmie oswoić się z rolą, czy z osobą nową, która wchodzi na krótki czas, czyli roli tej interim managera i też sobie pozwolić na oswojenie się z firmą. Jeżeli chodzi tutaj o kulturę organizacyjną, poznanie kultury organizacyjnej, to to jest bardzo ważny wątek, żeby w tą kulturę organizacyjną się zagłębić na tyle, na ile się da, bo to jest tak naprawdę proces bardzo długi, żeby poznać i wejść faktycznie w, w buty danej organizacji, tak? W wartości, wszystkie artefakty i to, co firma ma wypracowane przez lata istnienia, o ile to jest firma nowa, nie mówimy tutaj o, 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 star, o startupach. Natomiast, natomiast bardzo ważne jest to, żeby przede wszystkim mm, poznać to, co się da z tego, co mamy do dyspozycji jako interim manager, tak? Czyli cała dokumentacja finansowa, dokumentacja systemowa, dokumentacja procesowa. Ważno, ważną jest to, żeby poznać przede wszystkim liderów tych formalnych i nieformalnych, którzy takie role w organizacji spełniają, bo oni mają zazwyczaj najwięcej wiedzy na temat procesów w, w organizacji, tak? Cel oczywiście i problem, który został zdefiniowany na początku wejścia interima, interim managera, on jest znany. Natomiast ten problem, który został nam przedstawiony na początku, tak naprawdę jest górą lodową. Wszystko to się dzieje, wszystko pozostałe jest głęboko gdzieś tam zakorzenione i tego na pierwszy rzut oka często no, trudno jest dostrzec. Więc, więc bardzo ważne jest to, żeby wejść w relacje z liderami i później z pracownikami w organizacji. Tutaj trzeba zaznaczyć też to, że jak wchodzisz do danej struktury organizacyjnej, to ta struktura zazwyczaj jest hierarchiczna, a wejście takiego interim managera, ono pozwala, a nawet wymusza na spłaszczenie tych struktur, bo taki interim manager, on musi w bardzo szybkim czasie nawiązać relacje, dać taki poziom, czy zbudować też taki poziom zaufania w tych relacjach na każdym szczeblu w tej strukturze. Więc dla mnie bardzo ważne jest to, żeby też poznać oczekiwania nie tylko co do zadania, ale też oczekiwania w poszczególnych pracowników, liderów, właścicieli procesów, po to, żeby oni z jednej strony wiedzieli, że ja jestem, chcę być transparentna, transparentnie przedstawiam swoje cele i wiem, po co ja tutaj jestem, ale też, żeby im zapewnić takie um, poczucie bezpieczeństwa w tym relacji, tak, że um, mam określony cel i ten cel tak naprawdę nie jestem w stanie osiągnąć sama. Um, rola interim managera polega na współpracy naprawdę wskroś i wszerz organizacji i to bezpieczeństwo tym ludziom trzeba zapewnić, tak? Więc to myślę, że to jest takie kluczowe w tym temacie.
Aniu, tak słucham tych twoich wypowiedzi na temat interim managera i tak się zastanawiam, czy praca interim managera różni się w jakiś sposób od pracy konsultanta, bo widzę tu wiele podobieństw. Wiadomo, menadżer może być pracownikiem etatowym i to jest troszeczkę inna realizacja tej funkcji. W inny sposób jest wpisany w strukturę. Natomiast jeżeli jest konsultant, To podobnie podchodzę do współpracy z firmą, jak ty tutaj mówisz o roli interim managera. Czy jednak są różnice, czy to jest tylko inna nazwa?
Mhm. Są różnice, są też podobieństwa, Magda, które tutaj jak najbardziej słusznie zauważasz. Główną różnicą, jeżeli chodzi tutaj o konsultanta, interim managera, jest to, że interim manager wchodzi w taką operacyjną tą strefę zarządzania już w organizacji i bierze odpowiedzialność za wyniki, tak?
Czyli ma również możliwość podejmowania decyzji.
On musi wręcz podejmować te decyzje.
Mhm.
To głównie też na tym polega. Musi też delegować, umieć w szybkim czasie podejmować odpowiednie decyzje na zasadzie priorytetów co do danej, co do danej organizacji i danego zagadnienia, dla którego się znalazł w danej firmie, jest najistotniejsze, ale też przede wszystkim bierze odpowiedzialność za te podejmowane decyzje i ma też ograniczony czas, w którym firma bardzo szybko musi widzieć rezultaty jego działania. Czyli głównie, główna różnica moim zdaniem to jest ta właśnie odpowiedzialność, tak? I to, że on faktycznie działa już operacyjnie, a nie jak konsultant czy wdrożeniowiec, gdzieś tam na początku um, współpracuje z, z firmą, daje jakieś rekomendacje, ale później to jest zadanie tak naprawdę właścicieli procesów czy członków.
No decyzję i tak musi podjąć ktoś w firmie, zgadza się.
Tak. Czy członków właśnie najwyższego kierownictwa, czy tam zespołu firmy, która później te decyzje podejmuje e, i też e, nawet wskazuje, w jaki sposób e, na podstawie tych decyzji później działać.
Mhm.
A interim manager już działa z, z, jako, powiedzmy sobie, członek tej organizacji, tak? Czyli jest, no jest w tym teamie, tak? Wspólnie z, z teamem, wspólnie z managementem działa operacyjnie, żeby te cele strategiczne przenieść na, na cele już bezpośrednio w procesach wytwórczych czy usługowych, w zależności od tego, jakiej branży to dotyczy. A jeżeli tutaj mówimy o różnicach pomiędzy menadżerem etatowym a interim managerem, to jest taka różnica przede wszystkim, że interim manager ma określony czas i zadanie biznesowe do zrealizowania, czyli musi na podstawie priorytetów podejmować faktycznie odważne, często niełatwe decyzje dla organizacji i też musi zaangażować cały zespół wewnątrz tej organizacji, tak?
Mhm.
Żeby w krótkim czasie ten cel biznesowy, który on ma do zrealizowania, został zrealizowany. Menadżerowie zazwyczaj mają ten czas nieograniczony. Mogą też bardzo często podejmować na podstawie później całego, powiedzmy sobie, nawet mogę powiedzieć, cyklu P D C A, powiedzieć, że się pomylili, Podjąć nowe plany, nowe działania i to jakoś się rozkłada w czasie.
Mhm.
Interim manager tego czasu niestety nie ma.
Czyli jest to taka osoba od zadań specjalnych w firmie, można powiedzieć.
Można powiedzieć tak, że interim manager jest to osoba od zadań specjalnych, więc z tym się wiążą na pewno konkretne kompetencje, ale nie tylko twarde kompetencje, czyli znajomość na przykład wymagań danej branży, procesów klientów, ale też duże kompetencje w zarządzaniu, kompetencje miękkie, tak? Bo w krótkim czasie musimy stworzyć taką atmosferę w firmie, żeby ci ludzie, do których wchodzisz, wchodzi ktoś z zewnątrz, chcieli z tobą stworzyć czy realizować te cele, tak? Tak jak mówię, nigdy mi się nie zdarzyło tak, że miałam, miałam po prostu wchodzę i robię coś sama. To nigdy tak nie działa. Za wszystkimi zadaniami, celami, transformacjami, za zmianą idą ludzie w, we wszystkich procesach w organizacji, więc tych ludzi trzeba za sobą po prostu też umieć pociągnąć.
No i właśnie dobrze, że wspomniałaś, Aniu, o tych ludziach, bo dużo powiedziałaś o tym zgranym teamie, o szybkości działania, o tych ogromnych oczekiwaniach, jakie na osobie tak naprawdę z zewnątrz i wcześniej całkowicie niezwiązaną z organizacją spoczywają. A jednak to są ludzie, którzy zapewne pracują w tym miejscu już kilka, kilkanaście lat, są zżyci, mają relacje. No i ktoś nowy z zewnątrz jest zmianą. Pewne decyzje też są zmianą.
Tak, tak.
Jak mieć ich po swojej stronie? Jak ty to robisz, Aniu?
Mhm. Przede wszystkim trzeba być uczciwym i trzeba być transparentnym. To zawsze pomaga. Trzeba transparentnie przedstawić swoją rolę w organizacji, po co tutaj się znaleźliśmy. I to trzeba przedstawić w całej organizacji. Nie tylko tam dwie, trzy osoby kluczowe w top managemencie, oni wiedzą tak naprawdę, po co cię zatrudnili. Ale o tym muszą wiedzieć wszyscy pracownicy. Jeżeli oni to wiedzą i jeżeli w krótkim czasie uda się im pokazać efekty, jakie idą za twoją pracą, oni się coraz bardziej otwierają na dalszą współpracę z tobą, bo tak naprawdę jesteś po to, zazwyczaj jesteś po to, żeby coś usprawnić, tak? Zoptymalizować, coś poprawić na in plus, żeby im tak naprawdę w pracy było lepiej. Tak? Żeby firma mogła funkcjonować i żeby ci pracownicy no, chcieli w tej firmie pracować i tworzyć dalej tą kulturę organizacyjną, którą gdzieś tam przez lata wypracowują. Tak więc transparentna komunikacja, przede wszystkim um, uczciwe postawienie um, swojej roli wśród wszystkich pracowników. Myślę, że to jest, to jest, to jest klucz. No i też oni muszą wiedzieć, że faktycznie ty wiesz, ty znasz się i ty dasz im takie, takie bezpieczeństwo tego, że oni chcą iść z tobą, bo widzą, że twój plan na to, co masz zrobić, ma faktycznie sens. Jeżeli oni widzą w tym sens, no to wtedy Pomagają ci, wszyscy ci pomagają ten cel osiągnąć.
No niemniej chyba nie jest to proste, bo tak słucham tego, co mówisz i tutaj są dwie z natury sprzeczne sytuacje. Z jednej strony musisz budować zaufanie, co wymaga czasu, budować zespół, co wymaga czasu, a z drugiej strony pracujesz jako interim manager pod presją czasu i celu do osiągnięcia, no i jesteś z tego rozliczana. I jak sobie radzić z tą presją y, krótkiego czasu na wykonanie czasem bardzo trudnego zadania?
Mhm.
Czy to też są na to jakieś sposoby?
Mhm. Ta presja czasu jest faktycznie bardzo, bardzo duża i ten stres temu towarzyszy zawsze, większy czy mniejszy. W zależności od, od twoich kompetencji, doświadczenia, lepiej lub gorzej sobie umiesz z tym poradzić. Natomiast tutaj interim manager zazwyczaj no, ma mało tego czasu, żeby te zadania określić, więc musi po tym, jak pozna potrzeby, jak przeprowadzi analizę w tej firmie, dogłębnie wyciągnie to, co mu jest potrzebne do realizacji tego, tego zadania, no musi transparentnie po prostu umieć też delegować zadania i to konkretnie w czasie i konsekwencje, konsekwentnie te zadania rozliczać. Zadania rozliczać to znaczy też rozliczać swoją pracę. Nie jest tak, że wszystko jest zawsze idealnie. Oczywiście, że nie, ale wtedy też, ale wtedy też to, to trzeba umieć transparentnie komunikować w zespole, a przede wszystkim podstawą jest szacunek do ludzi, do których się wchodzi, tak? Szacunek, uznanie ich pracy, bo to jest, to jest najważniejsze. Oni muszą widzieć, że nie, że ty wchodzisz, a kurczę, ja tu jestem najlepszy, po prostu wszystkie rozumy pozjadałem, teraz ja wam tu pokażę, co wy tu beze mnie robicie.
Co wy beze mnie tu robicie, tak?
To nie jest tak. Ci ludzie, którzy tam pracują, wypracowywali te swoje procesy, zadania i tak dalej przez lata, to oni są no, tak naj, naj, najważniejsi, tak? To, to dzięki nim interim manager może realizować swoje role, więc ten szacunek i ta taka pokora do tego, co już miało miejsce w firmie, ona musi być widocznie zaznaczona. Ludzie muszą po prostu to widzieć, nie? Dla mnie to jest coś naturalnego, bo, bo ja, ja tak po prostu działam, ja jestem autentyczna w tym, co robię i zawsze ogromny szacunek przede wszystkim dla ludzi na produkcji, tak? Zazwyczaj znam tych ludzi po imieniu i to z nimi staram się na co dzień pracować, bo to tam te problemy i z nimi jesteśmy w stanie, tak, tam się tworzy jakość i to z nimi jesteśmy w stanie najszybciej coś, coś podziałać, a później też zakomunikować te problemy zarządo, zarządowi czy top managementowi, jak wiemy, jakie te problemy faktycznie są już później w organizacji.
Tam się tworzy jakość przede wszystkim, tak?
Więc tak to wygląda, nie?
Okej, dziękuję ci bardzo. A czy zdarzyło ci się nie dowieść celów albo mieć problem z realizacją wcześniej założonych celów?
Zdarzyło mi się tak w jednym projekcie parę lat temu. Zdarzyło mi się, że musieliśmy zmienić, zmienić tak jakby przeformatować cel. Bo okazało się, że mimo wszystkich chęci moich dyrektorów i menadżerów, którym ja wtedy akurat miałam, przy, miałam przyjemność z nimi współpracować, Okazało się po prostu, założenia klienta okazały się niemożliwe do zrealizowania i musieliśmy je troszeczkę zmodyfikować. Zmodykow- linia, która miała powstać, ona nie została stworzona. Stworzyliśmy inny proces, nie dokładnie taki sam. Sam kosztowało nas to trochę więcej czasu i oczywiście też to kosztowało finansowo firmę, ale ta współpraca naprawdę, ta transparentność w działaniach była dobra, bardzo dobra mogę powiedzieć i klient był zadowolony ostatecznie, tak? Bo myśmy nawet mu pokazali kierunki innego rozwoju, inne od tych, które on miał na celu. To akurat był, powiedzmy sobie, taki startup wtedy jednego z, z projektów w dużej korporacji.
To ja mam takie pytanie, <clears throat> ponieważ jak tutaj siedzimy, zgodzicie się zapewne ze mną, jesteśmy um, i pasjonatkami <laughs> i bardzo, bardzo lubimy swoją pracę, jakakolwiek ona by nie była. I lubimy też się rozwijać. I lubimy wyzwania. Jakie są wyzwania w tym zawodzie inter, interim managera?
Mhm. Przede wszystkim wyzwaniem jest to, że nigdy dogłębnie nie poznasz kultury organizacyjnej i w nią nie wejdziesz. To jest na pewno duże wyzwanie dla takiego interim managera, który ma w krótkim czasie osiągnąć wyniki czy zrealizować jakieś zadanie.
Mhm.
Też właśnie ten czas, czyli ta presja czasu i stres z tym związany, że w krótkim czasie okaz- w krótkim czasie firmy oczekują od ciebie szybkich rezultatów i musisz sobie z tym poradzić.
Mhm.
Ja tutaj jeszcze dodam, że bardzo często jest w, podczas negocjowania umowy, czyli tego kontraktu interim managera, podpisuje się też zobowiązania, tak? Nie tylko ile się zarobi, ale również jeżeli coś nie wyjdzie, to ty też odpowiadasz finansowo za to.
Tak.
Więc interim manager bierze na siebie naprawdę bardzo dużą odpowiedzialność wchodzą w tak, wchodząc w taką rolę i musi być tego mocno świadomy. Musi być świadomy tego, czego firma oczekuje i tego, czy on faktycznie mu podoła, bo to są naprawdę ogrom kompetencji za tym musi iść.
Mhm.
Nie tylko kompetencji twardych, tak jak mówię, kompetencje miękkie, ale również ogrom doświadczenia i to na, tak naprawdę na różnych polach najlepiej, jak taki menadżer takie doświadczenie ma.
Mhm. Tak.
Ma za sobą też gdzieś tam ileś zbudowanych relacji, które w razie potrzeby osoby, z którymi wcześniej gdzieś tam pracował, będą w stanie mu też pomóc, bo no, nie ma specjalistów czy ekspertów od wszystkiego, a czasami w niektórych firmach tego się oczekuje też od interim managera, więc taki interim manager musi wiedzieć, tak, gdzie i z jakim tematem i do kogo może ewentualnie uderzyć, powiem tak kolokwialnie, wprost.
Tak. Mhm.
Cóż, Aniu, dziękujemy Ci za tę rozmowę. Myślę, że wszystkie wątpliwości w temacie roli interim managera zostały już przez Ciebie rozwiane.
I tak naprawdę warto jeszcze raz tu podkreślić o naszym projekcie, który jest otwarty w jakości bez retuszu, właśnie związany z interim managerem.
Bardzo serdecznie dziękuję za zadane pytania. Szkoda, że tak krótki mamy czas, bo ten temat jest naprawdę bardzo obszerny i można by o nim mówić bardzo długo. Tak, zapraszamy Państwa do korzystania z usług naszych w projekcie Interim Managera. Zapraszam również do zapisywania się jako Interim Manager, jeżeli mają Państwo takie doświadczenie. W Jakości bez retuszu jest kilka doświadczonych Interim Managerów, których serdecznie mogę polecić. Tak więc zapraszam, do widzenia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy, Aniu, dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Serdecznie dziękuję za zobaczenie dzisiejszego odcinka Nieretuszowanych Rozmów Jakości bez retuszu z Anną Farion. Jeżeli masz za mało, zapraszam Cię na szkolenia, wdrożenia, konsultacje z ekspertami jakości bez retuszu. Więcej informacji znajdziesz na stronie jakość bez retuszu kropka p l bądź napisz do mnie bezpośrednio mail małpa jakość bez retuszu kropka p l. Zapraszam Cię również do wspierania naszych bezpłatnych inicjatyw na Patronite, Patronite Jakość bez retuszu. Do zobaczenia za dwa tygodnie na kolejnym odcinku Nieretuszowanych Rozmów.